No, człowiek wyjeżdża na letni wakacyjny wywczas, dosłownie na kilka dni i już niemalże by minęła go historyczna chwila, czyli zamach na kandydata na prezydenta. Normalnie dwa cale stały na drodze <laughs> tego, żeby to był po prostu zmiana historii świata. No, ale właśnie, dlaczego tak się dzieje, że akurat ja jestem wtedy na wywczasie? Tak samo było z napaścią Rosji na Ukrainę. Akurat byłem na wywczasie zimowym pod Ostrowcem, a tutaj właśnie byłem za granicą i dosłownie normalnie doszłoby do zmiany historii świata. Na szczęście opatrzność zareagowała i zainterweniowała. I Trump przeżył zamach na swoje życie ze strony jakiegoś Anona, który nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Po prostu pomyślał sobie, że strzeli sobie do Trumpa i dzięki temu zdobędzie fame, nawet pośmiertny. Bo tak naprawdę co było alternatywą? Pójście i postrzelanie do dzieci w szkole, najprawdopodobniej. To jest ten typ mentalności generalnie, jeśli chodzi o tego zamachowca, to nie żaden spisek demokratów, ani żadna ustawka, tylko po prostu losowy typ, który po prostu jest młodym nihilistą, anonem i był skłonny właśnie do takiego czynu, żeby sobie zapewnić pośmiertny fame taki. No, ale nie o tym dzisiaj będzie, bo naprawdę to, co Trump zrobił już po tym zamachu, czyli nominował na wiceprezydenta, czy też kandydata na wiceprezydenta w tym wyścigu o fotel prezydenta, nikogo innego, tylko najniebezpieczniejszego ideologicznie człowieka w Ameryce. J.D. Vance. J.D. Vance, młody senator z Ohio, który się wychował w biedzie, w Appalachach. Z tej biedy wysforował się na czoło elity amerykańskiej. W 2016 roku nienawidził Trumpa, był antytrumpistą, never Trumpistą. A w ciągu kilku ostatnich lat całkowicie przeszedł na pozycję MAGA. Gość wyznaje ideologię Christian Nationalism, chrześcijańskiego nacjonalizmu, który jest narodowym konserwatyzmem, który już tutaj omawialiśmy, tyle że na sterydach. Jest to połączenie katolickiego integralizmu, czyli po prostu kompletnej psychoprawicowej jakiejś manii, ze skrajnym ekonomicznym nacjonalizmem, czyli tak naprawdę socjalem dla roboli. Socjal dla roboli. To reprezentuje J.D. Vance. J.D. Vance i w ogóle jego najlepszą koleżanką z Senatu jest lewaczka Elizabeth Warren, która dokładnie też reprezentuje socjal dla roboli. Czyli co to w ogóle jest ten Christian Nationalism? Bo tak naprawdę ta cała otoczka, ten katolicki integryzm, te wszystkie jakieś takie właśnie takie rzeczy duchowo, powiedzmy, społeczne, to na razie pomińmy w ogóle. Tutaj Christian Nationalism, tutaj ta platforma, ta agenda to jest właśnie to, co łączy J.D. Vance'a z lewaczką, wydawałoby się, Elizabeth Warren czy z Bernie Sandersem. To są poglądy ekonomiczne. To jest absolutny sprzeciw przeciwko korporacyjnej Ameryce. Właśnie Big Corpo jest tutaj głównym wrogiem, bo Big Corpo nie odpowiada na żądania i potrzeby ludu. The people, the American people. No i przede wszystkim import jest tutaj wielkim wrogiem. Właśnie Big Corpo i import. Import tanich produktów z Chin choćby. No bo wiadomo, że to, co zniszczyło industrialną, przemysłową Amerykę, to właśnie Chiny i tani import z Chin. Wcześniej to była Japonia, czy Tajwan, czy Hongkong. Teraz są Chiny. Więc tacy ludzie jak J.D. Vance, właśnie z tą agendą chrześcijańskiego nacjonalizmu, oni w tym momencie dochodzą do władzy i będą kontynuować protekcjonistyczną politykę Trumpa, ale podkręconą o 1000%. Czyli przede wszystkim właśnie ten socjal dla roboli. O co tu biega? Ja chyba tutaj może powrócę dobrych, dobrych kilka lat wstecz, kiedy jeszcze właśnie na YouTubie i w innych miejscach produkował się taki właśnie samozwańczy chrześcijański nacjonalista znany w pewnych kręgach alt-rightowych Vox Day, to jego pseudonim Vox Day. On też zasłynął tą słynną debatą wolny handel kontra protekcjonizm z Robertem Murphym z Instytutu Misesa. Oczywiście Vox Day postulował i postuluje właśnie protekcjonizm, skrajny protekcjonizm w imię właśnie chrześcijańskiego nacjonalizmu.
I dlaczego on to. I właśnie Vox Day jest o tyle szczery, znaczy no, to jest okej, właśnie, że on jest szczery, szczery do bólu i on właśnie wtedy te kilka lat temu, jak obejrzałem jakieś jego blogi, no to właśnie mówił, że protekcjonizm to jest socjal dla robotników. Bo o co tutaj chodzi? O ochronę amerykańskich miejsc pracy poprzez podwyższenie ceł do takiego poziomu, żeby się nie opłacało importować tego, co można wyprodukować w Ameryce tutaj na ziemi, tutaj w kraju. Im się oczywiście wydaje, że to w sposób sztuczny zwiększy popyt na siłę roboczą w Ameryce, właśnie żeby w tych amerykańskich fabrykach produkować te dobra konsumpcyjne czy inwestycyjne na rynek amerykański właśnie dzięki tej ochronie celnej. Ale przecież już w tym momencie w Stanach Zjednoczonych jest wielki niedobór rąk do pracy, zwłaszcza wykwalifikowanych robotników, ale również niewykwalifikowanych robotników. I ten niedobór jest po części wypełniany nielegalną imigracją, przeciwko której oczywiście są ci wszyscy chrześcijańscy nacjonaliści z J.D. Vance'em na czele i Trumpem. Więc tak naprawdę odcięcie importu poprzez te drastyczne podwyższenie ceł spowoduje właśnie niedobór dóbr konsumpcyjnych, niedobór półfabrykatów typu stal, bo w Ameryce stalownie nie znajdą wystarczającej liczby pracowników, żeby sprostać zapotrzebowaniu na stal. Po prostu bez importu stali do Ameryki nie da się funkcjonować, nie da się na przykład budować samochodów, nie? Tych turbin wiatrowych, czegokolwiek, nie? Nie da się utrzymywać struktury produkcji nawet istniejącej, typu, nie wiem, platformy wiertnicze potrzebują stali <laughs> i nie da się zbudować nowych platform wiertniczych, nie mając stali, bądź być zmuszonym do produkowania niedużej ilości stali, no, która będzie niestety bardzo dużo kosztować na rynku, żeby się opłacało właśnie używać tej stali potem w produkcji wszelkich innych dóbr inwestycyjnych typu platformy wiertnicze. Czy ci ludzie sobie z tego nie zdają sprawy? Ja mi się wydaje, że J.D. Vance to jest tak inteligentny człowiek, że on sobie z tego akurat sprawę zdaje, ale jego to gówno obchodzi, bo on w tym momencie jest zafiksowany tylko i wyłącznie Na tym, żeby przejąć władzę i po prostu agendę chrześcijańskiego nacjonalizmu wdrożyć. Ci ludzie, a więc zarówno J.D. Vance, jak i po lewej stronie Elizabeth Warren, są w 100% za tym, żeby drastycznie podwyższyć płacę minimalną właśnie dla roboli, nie? Do $20 za godzinę. Właśnie po to, żeby ci robole, czy też ludzie, którzy do tej pory siedzieli w piwnicach, co nie, piwniczaki takie różne, generalnie na zasiłkach, mieli motywację, incentywę, żeby pójść pracować właśnie w stalowniach, co nie, w tych wszystkich zakładach przemysłowych, które ci ludzie zamierzają wskrzesić, żeby produkowały na rynek amerykański rzeczy, które do tej pory Ameryka jest zmuszona importować. Czyli ci ludzie myślą, że sztucznie zwiększą popyt na produkcję tych dóbr w Stanach Zjednoczonych przez bariery celne i sztucznie zwiększą podaż robotników do tych fabryk, zwiększając płacę minimalną. Czyli już widać, że tutaj mamy do czynienia z bardzo rozległym centralnym planowaniem w celu uzyskania właśnie takich celów, czyli zwiększenia ilości siły roboczej tak zwanych niebieskich kołnierzyków, blue collar workers, w amerykańskich zakładach przemysłowych, które na dobrą sprawę nawet nie istnieją w tym momencie, przecież cały ten pas rdzy został zamknięty i rdzewieje właśnie, nie? I im się wydaje, tym właśnie pojebom od Trumpa i Elizabeth Warren, że nakazami, przykazami są w stanie tak wpłynąć na krajobraz gospodarczy Ameryki, że Ameryka będzie w stanie sprowadzić produkcję do siebie i produkować dobra właśnie konsumpcyjne, jak i inwestycyjne w tych właśnie fabrykach, które 50 lat temu były chlubą Ameryki i w żaden sposób nie wpłynie to negatywnie na resztę gospodarki. A przecież podwyższenie do takiego stopnia płacy minimalnej, owszem, spowoduje właśnie nadpodaż pracy, bo wszystkie piwniczaki wtedy przebranżają się. Tak, pójdą do pracy na taśmie z pewnością. Nie, no po prostu to spowoduje ogromne bezrobocie przede wszystkim. <clears throat> Bo wcale fabrykanci, <laughs> przedsiębiorcy, kapitaliści, kapitaluchy złe, przecież nie mają obowiązku produkować w Ameryce. Jeśli koszty pracy i również półfabrykatów zwiększą się na tyle, że produkcja czegokolwiek w Ameryce się będzie mniej opłacać niż w Meksyku, no to po prostu przeniosą swój kapitał do Meksyku i będą produkować w Meksyku, ale nie dla konsumenta amerykańskiego, nie dla odbiorcy amerykańskiego w biznesie amerykańskim, tylko w każdym innym kraju, który nie jest na tyle głupi, żeby się odciąć barierami celnymi od tej produkcji. Także ten cały chrześcijańsko-nacjonalistyczny protekcjonizm niestety spali na panewce, a w najlepszym razie po prostu spowoduje mega zubożenie Amerykanów. Owszem, tam właśnie ta grupa ludzi, którzy znajdą zatrudnienie w tych fabrykach za płacę minimalną $20, a nie 7 na przykład, to będzie relatywnie żyć zasobnie, ale zbiednieją wszyscy pozostali. Co więcej, tutaj wnoszę, że te biznesy amerykańskie, które pozostaną na obszarze Stanów Zjednoczonych i będą prowadzić tą mało opłacalną produkcję, no po prostu większa część ich przychodów pieniężnych będzie pochłonięta w ten sposób przez płacę. Więc na dobrą sprawę bardziej będzie im się opłacało w takim wypadku jednak postawić na robotyzację i automatyzację, więc niekoniecznie ci ludzie z piwnic skuszeni właśnie wysoką płacą godzinową, stawką godzinową rzekomo, niekoniecznie wcale znajdą pracę. Nie no, to jest naprawdę, tu jest tyle wariantów i czynników, które ci ludzie, ci protekcjoniści nie są w stanie wziąć pod uwagę, że to się nie może skończyć dobrze. I tak naprawdę ten cały szczwany plan socjalu dla roboli tak naprawdę skończy się ogromnym, jeszcze większym bezrobociem, konsumpcją kapitału, ostatecznie ucieczką kapitału i zapóźnieniem technologicznym Stanów Zjednoczonych, no bo ktoś musi za coś tutaj, za to wszystko zapłacić, nie? Za to, że produkty czy też towary konsumpcyjne obarczone cłami będą w Ameryce droższe, zapłacą za to konsumenci. Konsumenci, z których większość jest niezamożna, bo to ludzie niezamożni kupują na przykład rzeczy z Chin w Walmarcie, nie? Czy tam w Best Buyu. Ludzie mniej zamożni głównie stanowią klientelę kupującą produkty chińskie. Jeśli nie będzie na rynku amerykańskim produktów chińskich, tylko będą te droższe amerykańskie, jeszcze o ile w ogóle będą wyprodukowane, no to To spowoduje, że ci ludzie niezamożni albo ograniczą w ogóle swoją konsumpcję, co też oczywiście spowoduje spadek dynamiki sprzedaży, no ale też nie przeznaczą wtedy swoich pieniędzy na inne rzeczy, inne produkty, które akurat może byłyby wyprodukowane w Ameryce, nie? Jakieś bardziej high-tech rzeczy. Jakieś usługi na przykład, nie? Też również. Także jakby do tego nie podejść, protekcjonizm zawsze skutkuje ekonomicznym downturnem. Skutkuje zawsze tym, że jest biedniej. I zawsze ktoś ponosi ten większy koszt. Czy to będą ludzie najubożsi, czy na przykład sektor high-tech może ponieść ten koszt, jeśli władze zdecydują się na przykład na większe opodatkowanie sektora big tech, prawda, high-tech, całego tego boomu na sztuczną inteligencję. Oni to wykorzystają, żeby ich bardziej docisnąć podatkami i pieniądze zebrane, ukradzione w ten sposób przeznaczą na właśnie subsydia dla przemysłu, dla tego tradycyjnego, ciężkiego przemysłu. Tak też może być i nie wykluczyłbym takiego scenariusza. I właśnie w ten sposób ci ludzie, czyli Trump i J.D. Vance i ta cała MAGA kuźwa, przy wsparciu właśnie takich lewaków jak Elizabeth Warren, cofną Amerykę o 50-70 lat. Cofną ją, ponieważ dla nich nie liczy się właśnie przodownictwo Ameryki na świecie, tylko żeby robol miał dobrze i głosował na nich. O, dokładnie tak. No, a jak robole będą mieć dobrze, co wcale nie jest takie pewne, jeśli Ameryka zdewastuje, prawda, swój handel międzynarodowy, ale powiedzmy, że będą mieć relatywnie lepiej niż cała reszta, ludzie umysłu, inżynierowie, lekarze, naukowcy, to według właśnie tych chrześcijańskich nacjonalistów wtedy będzie jakby no, będzie bardziej pobożnie, nie? Będzie bardziej tradycyjnie, będzie lepiej będą funkcjonować małżeństwa, będzie mniej rozwodów, będzie się więcej dzieci rodziło. Tak. Wystarczy tylko, żeby robole miały pracę w fabryce na taśmie i co niedziela do kościółka i oczywiście tradycyjna tutaj rodzina, gdzie nie będzie miejsca na narkotyki, na fentanyl, na alkoholizm, ani na jakieś brutalne gry wideo, ani na jakąś degenerację w telewizji czy na YouTubie. To wszystko będzie zakazane, bo dociśniemy śrubę, w ogóle Big Tech, nie będzie TikToka. Co tam jeszcze? No, zasadniczo cała reszta jest już tylko konsekwencją chrześcijańskiego nacjonalizmu.
Bo to wszystko się do tego sprowadza, czyli no tak jak mówiłem, jest to po prostu ta cała nowa mutacja faszyzmu, tylko jeszcze na większych sterydach. Także ciekawe, co takie Jordany Petersony na ten temat powiedzą, jak to wejdzie w życie za rok na przykład, nie? Jak będzie na pełnej kurwie leciała nowa maga. <laughs> Czy wtedy Jordan Peterson będzie zadowolony? Czy to wielki renesans cywilizacji zachodniej się odbywa w Ameryce pod wodzą Trumpa i J.D. Vance'a? No, a nawet już nie wspominam o stosunku J.D. Vance'a do wojny Rosji z Ukrainą i tego, że właśnie Trump i ten koleś będą starali się jak najbardziej przeszkodzić dostarczaniu pomocy dla Ukrainy i tak naprawdę zatrzymaniu tego konfliktu praktycznie za cenę każdego pojedynczego Ukraińca, nie? Byle tylko mieć dobre stosunki z Putinem. Zasadniczo chyba tylko jedyna dobra rzecz właśnie w J.D. Vance'ie jest to, że jest proizraelski. Według niego zwycięstwo Izraela nad Hamasem czy tam Hezbollahem jest pożądane i możliwe, a pokonanie Rosji przez Ukrainę jest niemożliwe. Kto to widział, żeby Ukraina pokonała Rosję? No cóż, no jak Ameryka wstrzyma pomoc dla Ukrainy, to na pewno Ukraina nie pokona Rosji, nie? <sighs> Ten człowiek, J.D. Vance, to jest naprawdę w tym momencie najniebezpieczniejszy człowiek na świecie. I zauważcie, że jak on będzie wiceprezydentem i Trump na przykład po roku jednak zasłabnie i będzie, że powiem, zdjęty z fotela prezydenta, no to prezydentem będzie J.D. Vance. Ale nawet jeśli by Trump dotrwał do końca kadencji, to będzie to jego ostatnia kadencja i kto będzie naturalnym kolejnym kandydatem na prezydenta? J.D. Vance. Także jeśli w tym czasie sytuacja ekonomiczna Ameryki się nie pogorszy znacząco, a możliwe, że to nie będzie na tyle czasu, ta czteroletnia kadencja nie będzie na tyle długa, żeby bardzo złe rezultaty prowadzenia tej protekcjonistycznej polityki dały o sobie znać, to możliwe, że w 2028 roku prezydentem właśnie zostanie J.D. Vance. Wtedy dopiero nastanie faktyczna era amerykańskiego faszyzmu pod flagą chrześcijańskiego nacjonalizmu. Wtedy dopiero zapłaczecie. Wszyscy.
No, oczywiście katoliki będą się cieszyć. Właśnie te szarmachy, różne takie, nawet może Randak się będzie cieszył. Czyli Ameryka odizolowana od świata, odizolowana od nas, jako Europy, zdezintegrowany handel światowy, ponieważ Ameryka się odizoluje również barierami celnymi. Co najwyżej będzie nam gaz sprzedawać. No i co? No i będziemy zdani na siebie, co akurat może nie jest złe. Natomiast na pewno spowoduje to zubożenie całego świata, nie tylko Zachodu. Świat po prostu będzie zubożony w ten sposób. Także już kij z Amerykanami i z biedotą amerykańską, czy tam z robolami amerykańskimi, no ale ograniczona wymiana handlowa między Ameryką a resztą świata nigdy w historii nie wróżyła niczego dobrego. Przypomnijmy sobie lata 30. XX wieku, kiedy właśnie cały handel światowy został zdezintegrowany. I jakie były tego konsekwencje? No właśnie najpierw protekcjonistyczne bloki handlowe jakby w tej wojnie celnej ze sobą, wojnie handlowej, no potem druga wojna światowa. Bo inaczej się nie da. Jeśli towary nie przekraczają granic, wkrótce zrobią to armie. Więc oby do tego czasu Europa była w stanie sprostać Rosji. Myślę, że damy radę. Bądźmy dobrej myśli. No. Ale jeśli ktoś zniszczy Amerykę, to będzie to właśnie Trump z J.D. Vance'em, no i J.D. Vance potem jako prezydent. Autentycznie. Zapamiętajcie moje słowa, bo w tej kwestii jestem absolutnie przekonany, że będzie tylko gorzej.